Jeżeli jesteście na diecie, to odłóżcie ją na chwilę, bo dzisiaj na obiad grillowany, glazurowany boczek nasiąknięty azjatyckimi smakami. I właśnie od tych smaków zaczynam swoje przygotowanie. Czosnek kroję dosyć grubo. Jeżeli chodzi o Azję, nie może zabraknąć imbiru. Też go kroję. No i wreszcie niezastąpiona w tego typu potrawach papryczka chili. Kroję ją w plasterki razem z pestkami. Jeżeli chcecie, żeby wasza potrawa była łagodniejsza, pozbądźcie się pestek. Czas na mięsko. Świeży boczek kroję w długie plastry o grubości mniej więcej dwóch centymetrów. Umieszczam je w garnku i wlewam moją ulubioną przyprawę, czyli duży kieliszek czerwonego wytrawnego wina. Następnie sos sojowy, też dosyć sporo, i wszystkie pokrojone wcześniej warzywa. Dodatkowo sos słodko-pikantny i cukier trzcinowy. Mieszam, przykrywam i gotuję około godziny. Po tym czasie takie nasączone smakami plastry boczku układam na mocno rozgrzanej patelni grillowej. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć oczywiście na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Ale ja wracam do mojego boczku, bo zaczyna mi się ładnie przypiekać. Przewracam go po mniej więcej trzech minutach grillowania, a po następnych trzech minutach wykładam na talerz i podaję z lekką sałatką z rukoli i sera gorgonzola, na którą przepis znajdziecie oczywiście na naszej stronie. A pełne smaków chrupiące mięsko na długo pozostanie w waszej pamięci, pod warunkiem, że najpierw zrobicie je w domu.